A może nadszedł czas, byś swój stary, wysłużony fotel gamingowy wymienił na nowy? A może chcesz po prostu poczuć się jak lord podczas giercowania, a twoje 4 litery zasługują na odrobinę luksusu? W dzisiejszym materiale Anda Seat Kaiser Frontier XL, czyli coś innego, niewyhypowanego, marka stawiająca na komfort. Czy faktycznie jest aż tak dobrze? Wszystkie za i przeciw w materiale, czyli recenzja bajeranckiego fotela gamingowego dla wymagającego gracza.
Siema, mam dzisiaj dla Was fotel gamingowy dla wymagającego gracza, ale nie tylko. No właśnie, co z jakością, co z trwałością, jak wygląda w codziennym użytkowaniu i czy najzwyczajniej w świecie warto się tym sprzętem zainteresować? I tak, fotel dostałem od producenta, ale to co usłyszycie, to co zobaczycie w tym materiale, to jest tylko i wyłącznie moja opinia o tym sprzęcie.
Fotel przychodzi do nas w dużym i skubanym, ciężkim, dobrze zapakowanym kartonie. Każdy z elementów jest dobrze zabezpieczony folią ochronną, a jak jest i taka potrzeba, no to jest owinięty pianką czy folią bąbelkową. Ba, nawet pozytywne wrażenie wywołują zapakowane śrubki wraz z kluczem w odpowiednim do tego plastiku.
Całość składa się prosto, składa się intuicyjnie, rzekłbym nawet, że i szybko, a pomaga nam przy tym instrukcja.
Co smutne, naszego rodzimego języka tutaj nie znajdziemy, ale nawet po samych obrazkach jesteśmy w stanie wykonać proces montażu bezproblemowo. U mnie zajęło to całe pół godzinki, a efekt finalny po złożeniu jest 100 razy lepszy niż na zdjęciach.
I mówię serio, fotel jest duży, fotel jest masywny, naprawdę ciężki, taki, wiecie, napakowany i mamy wrażenie dobrze wydanego hajsu.
Sam wygląd i właśnie to zestawienie kolorystyczne oceniam na duży plus. Fotel wyróżnia się i jest po prostu inny, nie taki zwyczajny. Reszta wykonania, czyli plastiki, jak i kółka wraz z aluminiową podstawą, no to też wysoka półka.
Moja pierwsza obawa to kolor szary, a precyzując grey.
Fotel będzie się brudzić, no bo to tak jak z białymi butami, no są fajne, ale po chwili wyglądają, no jak wyglądają. I tutaj zdziwko, materiał z jakiego został on wykonany, czyli tkanina lniana Eversoft, to nie jest zwyczajny materiał.
Po pierwsze, fotel nie zbiera żadnych plam, nie zbiera żadnych zabrudzeń, a kurz tak naprawdę zostaje niewidoczny.
Po drugie, jest przyjemny w dotyku, nie twardy, nie miękki, taki trochę jak tort, który nie jest za słodki, czyli coś pomiędzy. Co więcej, taki materiał to też ciepło w chłodniejsze dni, a zarazem chłodno w cieplejsze.
Wiadomo, jest to kwestia indywidualna, ale dla mnie, dla osoby często spędzającej w fotelu zbyt dużo czasu, jest to naprawdę ważny aspekt.
Pozostając jeszcze przy tkaninie lnianej, zalet ciąg dalszy. Naturalny len jest trwały, łatwy w utrzymaniu i co ważne hipoalergiczny, czyli idealny dla właścicieli zwierząt. Żeby nie było, żeby każdemu dogodzić. Jest też i wariant z ekoskórą PVC, która jest odporna na zarysowania i plamy. I tutaj taka ciekawostka, taki materiał stosowany jest w tapicerce samochodowej luksusowych fur, jak na przykład Mercedes AMG. Stelaż to Titan Steel AD+, wykonany w 100% ze stali, czyli gięta rura FI22 o grubości ścianki 2 mm. Co więcej, producent jest tak pewny jego wytrzymałości, że daje on nam na stelaż dożywotnią gwarancję.
Ale dobra, pitu pitu, co gracza interesuje najbardziej?
Stabilność i przede wszystkim cisza podczas grania, czytaj skrzypienie. I powiem wam to tak, moje przekonanie było takie, że nie istnieją fotele gamingowe, które nie skrzypią. Każdy ze znajomych tych internetowych, jak i tych z reala chwalili swój fotel gamingowy, ale zawsze wspominali, że skrzypi albo bardzo skrzypi.
Tak, ten jest niemal bezszelestny. Jak oni to zrobili, nie wiem, ale to rzeczywiście się sprawdza.
Za wypełnienie fotela i poduszek odpowiada pianka Memory Foam.
A co nam to daje?
Siedzisko dopasowuje się do naszego ciała, a po wstaniu wraca ono do pierwotnego kształtu, czyli nie zapada się i zawsze wygląda jak nowe.
W praktyce to faktycznie działa. Rzeczywiście mamy wrażenie, że siedzimy naprawdę w mięciusim i dobrze dopasowanym siedzisku.
Fotel też został wyposażony w dwie poduszki. Pierwszą dużą pod szyję i głowę o lnianym wykończeniu, a taka jest dostępna tylko w tym modelu, jak i w lnianym wykończeniu.
A drugą podusię, jaką dostajemy, no to ta pod lędźwia.
Pierwsza pod głowę jest, nazwijmy to, przymocowana na stałe czarnym paskiem i dobrze pasuje, a druga dolna jest luzem i możemy ustawić ją sobie wedle naszych preferencji.
Stety, niestety, ja za każdym razem jak siadam na tym fotelu, no to tą podusię, tą dolną muszę dać sobie delikatnie wyżej, no bo nie mamy czym jej tam przymocować.
Obie poduszki, tak jak reszta, są wypełnione tą samą wspaniałą pianką, by wznieść nasz komfort siedzenia na najwyższy poziom. To, że fotel możemy regulować góra i dół, no to taki standard, a odpowiada za to gazowy podnośnik klasy czwartej. Tak samo w standardzie mamy delikatne bujanie się do tyłu, a to za sprawą specjalnej do tego dźwigni. Możemy również regulować oparcie od 90 do 165 stopni, co rzecz jasna pozwala dostosować fotel do pracy, odpoczynku czy nawet snu.
Okej, przyznaję się, ja rzeczywiście spać na tym fotelu nie spałem i raczej spać nie będę, ale faktycznie ustawienie odpowiedniego pochyłu ma znaczenie.
By jeszcze bardziej zwiększyć naszą wygodę i odpowiednio ustawić fotel pod nasze preferencje, dostępne są tutaj regulowane podłokietniki 4D, czyli możliwość regulacji w czterech kierunkach. Po naciśnięciu odpowiedniego przycisku mamy regulację góra i dół. Oprócz tego przy użyciu trochę siły możemy przekręcać je w prawo i lewo oraz przód i tył, by uzyskać odpowiednią odległość. Znajduje się też tutaj drugi przycisk regulujący rozstaw podłokietników. Ogólnie same one są przyjemne w dotyku, bardziej twarde, ale uginają się delikatnie pod naciskiem i dają idealne podtrzymanie pod nasze łokcie. Za to, by całość stała stabilnie, odpowiada solidna aluminiowa podstawa wraz z kółkami poliuretanowymi w rozmiarze king size. Kółka mają specjalną powłokę poliuretanową, czyli jest to takie połączenie gumy i plastiku. Rzecz jasna, dzięki temu są ciche i nie uszkadzają powierzchni, a przynajmniej nie powinny. I tak wiem o tym, że znajdą się osoby, które spodziewałyby się tutaj bardziej miękkich kółek, czytaj gumowych, no ale na upartego rzecz jasna można takie kółka dokupić i problem zostaje rozwiązany.
Zatem, czy warto się zainteresować i rzecz jasna kupić oto taki fotel gamingowy? Moim skromnym zdaniem jest to konkretny sprzęt. Co więcej, warty twojej złotówki, czy to do pracy, czy to do grania.
Wygląd to kosa, po prostu jest masywny, ciężki i prezentuje się jak tron na stanowisku gamingowym. Ustawienie go tak jak chcemy w każdym z zakresów jest na gigantyczny plus, tym bardziej dla osób takich jak ja spędzających w fotelu większość czasu. Jakość wykonania ma gigantyczne znaczenie, a tutaj to priorytet, co tylko potwierdza nieskrzypienie fotela przy każdym ruchu.
Natomiast co do wygody, no to po prostu rewelacja.
Powiem wam prywatnie, że na poprzednim fotelu przy dłuższym posiedzeniu przed monitorem czułem dyskomfort, czułem już delikatny ból pleców, no i musiałem robić sobie częstsze przerwy, a tutaj nic.
Co więcej, każdemu ze znajomych, który mnie odwiedzał, kazałem siadać na tym fotelu i każdy był zachwycony, że skubaniec, jaki on jest wygodny.
Co do moich gabarytów, no to ja mam wzrost 182 cm przy wadze 80 kg i ten fotel pasuje jak ulał, ale żeby nie było, na stronie producenta znajdziecie pełną specyfikację, by dobrać wszystko idealnie pod siebie.
Cenowo, no cóż, za bardzo tanio to nie jest, ale patrząc na to z drugiej strony, czy nie warto dołożyć ciut więcej, żeby mieć coś lepszego, coś komfortowego i coś, co starczy na dłużej?
Podsumowując, ja uważam ten fotel i firmę Anda Seat za godny zaufania, a sprzęt, jaki dostajemy w zamian, to coś na długie lata, coś, z czego powinieneś i ty być, drogi graczu, zadowolony. A na koniec mam pytanie do was, czy wy mieliście styczność z tą firmą, a może polecacie jakieś inne fotele gamingowe?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się, do następnego i cześć!